Bóg tak ukochał świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. To największe wyrażenie miłości, miłości, która nie da się wytłumaczyć, ale która przekształca. Teraz pytam Ciebie, czy szukasz prawdy, która wyzwala, prawdy, która przynosi pokój, kierunek i jasność sercu? Świat oferuje wiele kłamstw, obietnic, które tylko oddalają cię od prawdziwego życia. Ale ja jestem drogą, prawdą i życiem. Kiedy szukasz mnie całym sercem, będę zawsze przy tobie, poprowadzę cię, pokażę ci światło, które oświetli twoje kroki. Prawdziwa wolność jest w życiu zgodnym z prawdą, a ona poprowadzi cię do życia wiecznego, jeśli zdecydujesz się ją szukać ponad wszystko. Nie pozwól, aby światowe rozproszenia cię pochłonęły. Prawda jest w zasięgu ręki, a to ona przybliża cię do Boga. Nie odkładaj tej decyzji na później, ponieważ tylko prawda może uczynić cię naprawdę wolnym. Jeśli wybierasz życie zgodne z prawdą, polub ten film, zostaw amen w komentarzu, by zadeklarować swój wybór, zasubskrybuj kanał, by nie przegapić żadnej wiadomości i podziel się tą światłością z tymi, którzy jej potrzebują. Razem możemy szerzyć prawdę, która przekształca serca.